Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Oliver Corner dla MMA.pl, a ze mną Adam Soroko już po ważeniu przed jutrzejszym starciem na Prime 2. Jakie odczucia?
No pojebowo, jak to na Prime, wiesz. <laughs>
No widzę, właśnie dzisiaj największa zadyma chyba Piotra Kałuskiego z bombą. Spodziewałeś się, że on tutaj wtargnie? Jakoś uda mu się wtargnąć?
A on tam wszędzie się wtarguje, wiesz. Chłopaczyna, z tego co widzę, stalkuje Piotra. <laughs> Wiesz.
No właśnie, był już, przebrał się nawet za starszego dziadka, żeby wejść na konfę. Zdziwiło cię to, że on już nawet takich metod próbuje?
Każdy tam ma swoje paranoje, wiesz. Ja nie chcę się gadać nawet, wiesz.
No ale co ty o tym w ogóle wszystkim sądzisz, o tych całych dymach? Już tak tutaj zadomowiłeś się, już oswoiłeś się z tym, że tutaj co chwilę się coś takiego dzieje?
To jest taki rodzaj, nie tyle co sportu, ale rozrywki, taki rodzaj rozrywki, gdzie widzowie to lubią oglądać i tak to idzie, wiesz, widzisz.
No chyba Polska jest jedynym krajem, w którym tak rozbudowane są te gale freak fightowe i takie zainteresowanie to wszystko budzi.
Tak to idzie. Nie mam pojęcia, ale mnie chcą i się bardzo cieszę, wiesz.
A jeżeli chodzi o twoje starcie, po ważeniu miałeś face to face z twoim przeciwnikiem i co widziałeś w jego oczach?
<laughs>
Coś umiałeś wywnioskować z tego, czy ty się tym nie zajmujesz?
Klatka nam zweryfikuje, klatka zweryfikuje. Co tam sobie w oczy patrzysz? Ze Światłaną też sobie patrzę w oczy, wiesz. <laughs> Staram się, kurczę, co tam? Nie oceniam, dobra? W taki sposób, wiesz.
Okej. Ale pomimo tego, że twój rywal jest dość wysoki, ty jesteś jeszcze od niego wyższy. Pewnie ten zasięg jest jeszcze lepszy. Będziesz w tym szukał swojej metody do zwycięstwa?
Będę szukał, gdzie się da, słuchaj, metody do zwycięstwa.
Chyba ty jesteś takim zawodnikiem, że nie będziesz chciał zostawiać chyba tego w rękach sędziów, tylko byś chciał to najlepiej efektownie skończyć jakimś nokautem.
Tak, słuchajcie, no pewnie, że tak. Paweł na pewno też by chciał mnie jakoś znokautować, wiesz. Zobaczymy, kurwa, czy to tam Pan Bóg sobie ma w planach, wiesz.
Jeżeli dwie osoby będą szukały nokautu, no to będzie na pewno fajna walka i jest szansa, że, no oczywiście jest taka szansa, że oboje na przykład się traficie jakimś ciosem i padniecie oboje.
Właśnie nad tym myślałem teraz, tak kurczę w głowie, mówię, ale by był ja właśnie chciałem powiedzieć, że jakbyśmy się obaj, kurwa, no, to by było uczciwe, ci powiem. <laughs> To by było uczciwe, wiesz.
No ale jeżeli chodzi o to, że no miałeś oczywiście wystąpić na pierwszej edycji, tam do tego nie doszło, były różne zawirowania, tak już byś miał jakiś bagaż doświadczeń tych samego wyjścia, bo to podobno też jest duże obciążenie psychiczne, a jednak twój przeciwnik już miał okazję wyjść, nie boisz się tego, że może coś nie zagrać w klatce?
Ja już walczyłem w klatce, wiesz. Na The War walczyłem w klatce. Nie mam takiego obycia może, ale mam obycie w biciu się po ryju, wiesz, więc...
No oczywiście, ale na The War też nie było takiej publiki, jaka jutro może być, a to może być...
Nie, tego się spodziewam, mam nadzieję, że to jakoś pójdzie, kurczę, wiesz, że to...
No właśnie, dlatego o to chciałem dopytać, bo jednak jak kibice zaczynają skandować, jak widzisz też ich wokół, no to chyba jest całkiem inne doświadczenie, ale myślę, że sobie z tym poradzisz, sfokusujesz się na przeciwniku i dla ciebie tylko bitka jest ważna.
No Tylko bitka. <laughs> Tylko bitka.
A jeżeli chodzi o to takie już okrzepnięcie w mediach, udało ci się już, czy jeszcze jest to dla ciebie trudne?
W większości spraw, słuchajcie, nie rozumiem, staram się zrozumieć, pojąć i no co, jestem tutaj i jak małe dziecko się uczę, bo tutaj na razie sobie raczkuję w tym, kurczę, wszystkim, wiesz, i się uczę cały czas.
A jeżeli chodzi o takie normalne funkcjonowanie, zaczepiają cię też fani podczas normalnego dnia, jak sobie gdzieś idziesz jakieś zdjęcia?
Tak. Zależy, jaki mam humor, bo wiele razy przepraszam wszystkich tych, z którymi sobie nie zrobili ze mną zdjęcia, bo na przykład miałem zły humor i odmówiłem, ale większość osób chcę, miło przyjmuję i robię te zdjęcia.
No a jak się czujesz z tym, że jesteś taki rozpoznawalny? Nie, troszkę nie zaprząta ci to głowy? Nie chciałbyś czasami wrócić do tego takiego etapu, jak nie było tego wokół i mogłeś sobie spokojnie na mieście coś, też coś zrobić no złego, odwalić coś, potocznie tutaj mówiąc.
Dlatego mieszkam w Niemczech, tam mi jest dobrze, słuchaj. Jest mi tam dobrze, wiesz? Tak. I tak mnie tam poznają sobie, wyobrażasz? Gdzieś do polskiego sklepu jak pójdę, wiesz. No, pozdrawiam. Polski sklep w Kolonii, w Polsce. <laughs>
A przygotowywałeś się do walki? Tam trenowałeś w jakimś niemieckim klubie?
Tak. To jest KCF, słuchaj, Freshen, bardzo super klub, naprawdę rewelacyjni, kurczę, trenerzy.
A jacyś nowi poznani znajomi właśnie, czy z tego klubu, czy z Niemiec jutro może będą na walce?
Owszem, będą. Będzie trener, jadą właśnie samochodem już od, kurczę, z 5 godzin, czy może więcej nawet, wiesz. No, jadą.
Czyli będzie fajna grupa wsparcia.
No tak, słuchajcie, no to jest mój sztab trenerski, bardzo ich lubię, naprawdę i szanuję. Super goście. Sami zobaczycie zresztą, słuchaj, bo chyba będziecie jutro, co, czy nie? <laughs> Sami zobaczycie.
A powiedz mi, Adam, jak z tymi wszystkimi twoimi prawnymi rzeczami, już jesteś czysty, spokojny, czy dalej masz jakieś tam kary odwieszone, czy coś jeszcze cię będzie nękać?
No słuchaj, przyjechałem tutaj zawalczyć, a 2 dni później jadę odrabiać godziny. Sobie to wyobrażasz, mam 350 godzin do, kurczę, odrobienia. Zapłaciłem grzywny, popłaciłem wszystko. Teraz pospłacam, kurczę, chłopaków i moje należności wszystkie, kurczę. I dopiero będę czysty. Zostanie mi z tej walki niedużo pieniędzy, ale będę mógł na nowo z tamtą panią, co tam idzie właśnie ze Swietą, będę mógł, kurwa, w końcu rozpocząć normalnie.
Czy ona była taką osobą, która ci pomogła w tych ciężkich chwilach ostatnich, które miałeś po tej nieudanej walce, która nie doszła?
Sam sobie odpowiedziałeś na to, wiesz, to jednak zobacz, jaki hejt spłynął, kurwa, na moją rodzinę, za co bardzo przepraszam i teraz mam zamiar pokazać, kurwa, wszystkim, że mam charakter, wiesz, bo wiele osób, kurwa, mówi, że kurwa nie mam. Tak, no. <laughs>
A jeżeli chodzi o to, co później po tych wakacjach już będzie to wszystko na czysto i będziesz mógł sobie zacząć te nowe, spokojne życie, to co później jeszcze jakieś takie wakacje, ale nie takie przysłowiowe wakacje, tylko takie normalne, żeby jechać gdzieś odpocząć, czy wracasz do treningów?
Marzę o Tajlandii.
Zwiedzić.
Razem z treningami jakimiś?
Owszem. Pojechać na takie coś, coś pięknego, dostać loła od Taja, kurwa. <laughs>
Teraz Pająk ma swój obóz w Tajlandii, jest tam sporo zawodników. No i mówią, że Taje kopią dużo mocniej niż tutaj Europejczycy.
No to jest na pewno fajnie, że mi powiedziałeś, bo się zastanawiałem właśnie z koleżką, bo mamy zamiar, kurczę, jechać do tej Tajlandii naprawdę i że ciekawe, czy jakiś obóz będzie miał pająk, muszę zapamiętać.
Tak, on tam chyba co chwilę ma teraz właśnie i ludzie z Fejmu, i też normalni zawodnicy z KSW, także tam jest naprawdę z kim walczyć.
Kurwa, mać zapamiętać. Słuchaj, dla sportowca, wiesz, ja może nie jestem jakimś super ekstra sportowcem, ale kurwa, to jest naprawdę wydarzenie. To jest ich dyscyplina sportu, słuchaj, oni to wymyślili, co? Kurwa, tam się mucą.
Ja sobie śledzę też właśnie Piotra Pająka i teraz jego brat walczył na takiej lokalnej tam gali i powiem ci ciekawostkę, oni się nie rozgrzewają przed walką, tylko nacierają się takim olejkiem rozgrzewającym i wychodzą od razu do walki, bo nie chcą się przegrzać, nie chcą tracić energii i naprawdę te walki też są bardzo fajne, klimatyczne.
Słuchaj, pozdrawiam od razu Darka Wiśniewskiego, który tak samo ma doświadczenie z Tajami, jego syn, super zawodnik naprawdę, bardzo mocny, bardzo silny, który nawet tam wygrywa, słuchaj. I po prostu teraz mi przypomniałeś naprawdę, pająk, tak? Muszę sobie zapamiętać, naprawdę.
Podróże wojownika dokładnie, ma też kanał na YouTubie, możesz wszystko zobaczyć.
Ja już wiem, co to jest, wiesz, bo ja nie kojarzę internetu. W większości osób, które tutaj są, ja w ogóle nie kojarzę.
No, masz co do nadrobienia teraz, żeby przed tą wycieczką.
Samo się, no fajnie, Podróże wojownika, super sprawa.
No i fajne jest, Adam, to też w tobie, że to nie jest tak, że ty teraz zasłynąłeś z tego The War, z tych fajnych wywiadów i teraz mówisz, że jesteś najlepszy, każdego pokonasz, tylko chcesz jechać, kształcić się dalej, rozwijać w tych sztukach walki, żeby stawać się coraz lepszym. To jest fajne podejście.
Oj, to kurczę, bym był strasznym hipokrytą, kurwa, jakbym wyszedł, słuchaj, teraz i bym dar, kurwa, ryja. Nie byłoby szacuneczku, wiesz. No, nie ma tutaj, kurczę, darcia ryja, po prostu wyjaśniajmy sobie to w czysty... Żaden ze mnie sportowiec, ale to jest moje marzenie, słuchajcie, na sportowo załatwiać, kurwa, sprawy, wiesz. No rewelacja, sprawa,
Żeby nie było jakichś konfliktów później prawnych z tego.
Pewnie, że tak. No i rewelacja, no kurwa, rewelacja.
A czy ty byś chciał na przykład się kiedyś zmierzyć na przykład, nie wiem, z jakimiś dwoma słabszymi zawodnikami i urozmaicić ten freak fight, czy na razie się nie patrzysz na to, tylko skupiasz się na jutrzejszym starciu?
Nie mam pojęcia. Ja raczej nie, wiesz. <laughs> Raczej nie, wiesz.
Dobrze.
Wolałbym dwóch dobrych, wiesz. <laughs>
Okej, czyli nie wykluczasz też takiego czegoś.
Nie, raczej to się nie zdarzy, wiecie? Raczej to się nie zdarzy.
Dobra, chciałem jeszcze zapytać, jutro twoja walka odbędzie się na 101%, już możesz to potwierdzić, czy...
200%, tak, potwierdzam to, co wywiad, więc potwierdzam. Moi drodzy, jutro się widzimy, nie?
Dobrze, no to już nie się chyba doczekać jutrzejszej gali. Fajna karta, zapowiada się fajny wieczór.
Mocna karta, co? Nie ma co, szczerze, jak się nie zna, mamy Weteranów KSW, UFC, Super Street Fighterów, ostrych kurczę wariatów. Naprawdę bardzo mocna karta, cieszę się, że w tym mogę uczestniczyć.
A właśnie twój przeciwnik niedoszły z poprzedniej gali, Stifler wychodzi teraz na takiego bombardiera. Co ty w ogóle o tym sądzisz? Chyba ma chłopak jaja, co?
No, Stifler to kot. Stifler to jest kot, no. Lubię go bardzo za to i on taki jest też naprawdę, dlatego go kurczę lubię, wiesz. Bo jest kurwa sobą, jest kurwa sobą, mogą gadać co chcą, kurwa, jak ktoś jest sobą, to szacuneczek, kurwa.
Naturalny. Dobrze, nie będziemy przedłużać. Widzimy się jutro po gali. Mam nadzieję, że uda się porozmawiać po zwycięstwie. Dziękuję ci bardzo.
Dzięki wielkie, pozdrawiam.
Dzięki.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.